Mm, witam, witam, z tej strony ja, Suchy. Dzisiaj robimy sobie, ja robię taki... Dobra, zrobię serię poradników. Jak zrobić taką flagę, a taką, a taką. Dzisiaj będzie pokazane, jak się robi Tybet. Czekajcie, tu mam... O! Tak wygląda właśnie Tybet. Potrzebne wam będzie yy, czerwony baner, niebieski barwnik, bo motyla kostka lub mączka kostna albo biały barwnik, żółty barwnik i symbol kwiatu. Dobra, robimy. Najpierw bierzemy to, najpierw weźmiemy baner z niebieskim barwnikiem i robimy paski. Potem dajemy żółty barwnik, yy, dajemy yy, symbol kwiatu, dajemy znowu żółty i dajemy kółko. Robimy obramowanie żółte i robimy ten klin biały. I mamy zrobiony yy, flagę Tybetu. Patrzcie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do widzenia i cześć. A następny odcinek będzie o tym, jak robi się flagę Sri Lanki. No to do zobaczenia i cześć.